Hasselblad to słowo klucz. iPhone może pozazdrościć OnePlus 13. I jedziemy. I zobaczymy, co tu się wyprawia. Ale nowy design. Widzę, że skóra sztuczna, ale skóra. Osydianowe tajemne królestwo. Przypominam, że jest to tłumaczenie Google, więc tutaj <laughs> jest... Dobrze. Godzina bluesa. I poranne światło białej rosy. Ty, to dobry tekst. Muszę Marioli to powiedzieć. Ona lubi taki. No, dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy dalej. To jest dla mnie za wesoło chyba. Okrągłe wyczucie 2D. Oryginalny przełącznik. No to fizyczny przełącznik. Trójstopniowy, bardzo fajnie, to zawsze był. Fajna animacja, prawda? To są takie szczegóły, ale oni umią zrobić stronę porządną. Czasami firmy, tu jest porządnie. Obsługi odporność na kurz i wodę. Bezproblemowe i płynne działanie. Najnowszy Snapdragon 8 Elite. Duża kombinacja pamięci masowej, rozumiemy. System chłodzenia ThinkCool drugiej generacji Pro. I to bardzo dobrze, nie może się przegrzewać. Opracowanie samodzielne, niezależnie. I lecimy dalej. Zobaczymy, jakie będziemy mieli kamery. Fajnie, że pokazują wszystkie dane techniczne. Dużo firm nie pokazuje, ukrywa, tak zwana ukryta prawda, a tutaj jest pokazane. Flagowe trzy główne kamery, super światło i cień. Flagowy sensor LYT 808, jest to dedykowany sensor do tego urządzenia. Nigdy wcześniej nie widziałem tego sensora w innym urządzeniu. 808, 1.6 światło, przetwornik 1,1 czwarta, optyczna stabilizacja. Teleobiektyw peryskopowy 50 megapikseli, wielopryzmatyczna struktura odblaskowa. Przetwornik 1.195, 2.6 światło, no, to jest telefoto. Trzykrotny zoom optyczny i optyczna stabilizacja i ultraszeroki 50 megapikseli, bardzo szeroki kąt 120 stopni umożliwia fotografowanie makro z odległości 3,5 cm, czyli autofokus dostępny. I to mi się podoba. Gdzie w Samsungu Galaxy S24 i S24 Plus nie ma. Ciekawe dlaczego. No. Nie wiesz dlaczego? Takie obiektywy są drogie. No. Samsung w następnym modelu 25 liczę, że będzie miał. W Ultrze jest, ale w innym nie ma. Ale to nie koniec nowości, bo ja już tak troszeczkę zerknąłem i jest tutaj hit. Jest hit, o którym marzyłem. Matowy ekran. Jedyny certyfikowany. Ekran 2K Oriental drugiej generacji. Jest jasny, chroni oczy i jest tak olśniewający.
Ekran 2K, 8T, LTPO, proszę zobaczyć. Adapcyjna, 510 ppi. Zobaczcie, 6,82 cala. To jest duże urządzenie. Szkoda, że tak duże. Pamiętacie DisplayMate? Pamiętacie Galaxy S24 Ultra, gdzie ekran jest matowy i nic się nie odbija? I możemy jak ten pan pójść na plażę, na kocyku, gdzie światło nam, słoneczko blasting, kurczę, atakuje i nic nie widać w smartfonie i musi gdzieś do cienia szukać. Każdy to miał. A tutaj już nie potrzeba, bo w macie będziesz wszystko widział, bracie. A jak? I to mi się podoba, ale zobaczcie, jaka jest gęstość pikseli. Przeważnie jest tak, że czym większy ekran, tym tam gęstość jest mniejsza. A tutaj jest 510, to to jest grubo. Nie spodziewałem się aż 510, to jest bardzo dużo. Normalnie powinno być 100 mniej. To standard byłby i wszyscy byliby zadowoleni. A tutaj 510. Uf. Grubo. Rozdzielczość też 2K. To jest jakiś dedykowany, najlepszy ekran. No grubo, grubo. Miejmy nadzieję, że wszystkie nowe smartfony będą miały właśnie tego typu ekran, bo to się przydaje bardzo na zewnątrz. 6000 mAh, super, dwie baterie, to bardzo dużo. Pamiętacie 6000 mAh w smartfonach parę lat temu? To były wielkie smartfony, grube jak książka. A teraz technologia poszła do góry. No bo dwie baterie połączyli i będzie działać. Bezprzewodowe, 50 W, ładowarka jest potrzebna. No i oczywiście AI, czyli sztuczna inteligencja, która nam pomoże tutaj, tak jak w Oppo. No bo to ta sama firma. Pomoże tutaj przez szybę wywalić odblaski, usunąć jegomościa z tła, żeby zdjęcie wyszło. Tak, sztuczna inteligencja. Nowy silnik do wibracji, dziewczyny będą zadowolone. No i zobaczmy te ceny. A ceny są, proszę Państwa, od 3296 zł za najtańszy model do 4210 zł za najdroższy model. Różnica w pojemności pamięci RAM i ROM. Zobaczymy sobie najtańszy, biały, czarny i wegański. Szkoda, że nie ma wegański czarny. Ten jest taki bordo, znaczy, wróć, fioletowy. Tak średnio mi ten fioletowy siedzi. Przypomina mi się szkolna garniturek ten taki. W te czasy. Może większość z Was pewnie tego nie kojarzy. Ale dobra, możemy zmienić na polski złotych? Możemy zmienić. Proszę bardzo, 3300. No i teraz mamy tak, przepatrzmy sobie. Mamy oczywiście 4G, 5G w Polsce będzie działać, Band 20800. To wszystko, 20 N20 jest, także wszystko będzie 5G śmigało elegancko. Metal i glass, czyli metal i szkło. Jest dostępny od razu, można płacić przelewy 24 blikiem, PayPalem, jak tam tego chcesz. Nawet bitcoinem możesz. Także fajnie. Ja oczywiście dodaję do koszyka. Continuous Shopping. Mamy oczywiście kody rabatowe w opisie.
No fajnie, co mogę powiedzieć tak na razie z ekranu? To powiem Ci, że jednak nie jest to LYT 900, lecz 808, czyli troszkę niższa cyferka. Czy to będzie, okaże się w porównaniu do innych flagowców, które teraz wyszły, czy to okaże się, że jest to gorsza kamera? Porównamy, zobaczymy. No nie wiadomo, bo to jest całkowicie nowy sensor. Wszystko się to, że cyferka, no zobaczymy. Co tu jeszcze mamy? Oczywiście już dostępne są Xiaomi, a podobno Xiaomi lepsze, i Pada. Ja Pada również kupię. Xiaomi Pad 7 Pro, proszę bardzo. Różne kolory są od 2000 zł ze Snapdragonem S generacji trzeciej i 8850 baterią. No, 50 megapikseli kamera. Czy ja wiem, do tabletu. Trzeba będzie robić tabletem, będę zrobił zdjęcia. Ostatnio tym Huawei'em robiłem zdjęcia w rynku, to podszedł starszy pan do mnie i złapał się za głowę i mówi: panie, zaraz to z telewizorem będziesz takim chodził i robił zdjęcia. Po co to takie? Ja mówię, proszę pana, ja tu tylko testuję. Aha, dobra, dobra. <laughs> No bo to wiesz, z tabletem robi zdjęcia. Taki przyjemny starszy pan. Pogadałem sobie z nim tam o tego, o tego. On mówił, że to, że ludzie że to wariactwo jest, że coraz większe, no coraz większe. No to ja mu mówię, że za niedługo będą na plecach z telewizorem 65 cali, on się śmiał. <laughs> I no dobra. <clears throat> To takie tam heheszki. Fajnie, bez dodatkowych kosztów, szybka dostawa. Moje graty już lecą. No i wkrótce oczywiście recenzja Vivo, który muszę powiedzieć, że jest genialny. Zrobił na mnie niesamowite wrażenie. Ciekawe, czy OnePlusik zrobi wrażenie tak, jak zrobił OnePlus 12, który był jak nie było hitem tego roku. Pozdrawiam i polecam.